No cześć, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem szósty odcinek serialu animowanego MCU, jakim jest What If, który premierę miał 15 września 2021. Do końca sezonu pierwszego zostały nam 3 odcinki. Ciekawe, jakie jeszcze filmy będą adaptowali w tym serialu. Szósty odcinek nosi tytuł Co jeśli Killmonger uratowałby Tonego Starka przed porwaniem? No i jest to historia, która jest alternatywną historią, którą widzieliśmy w filmach takich jak Iron Man, Czarna Pantera, Avengers Infinity War i kilku jeszcze innych filmach, na przykład Iron Man 2. W każdym razie podoba mi się to, że zrobili ten odcinek na podstawie kilku filmów, a nie tylko jednego. Jednak głównym jakby podstawą tego odcinka był Iron Man. No więc w filmie z 2008 Iron Man został porwany przez organizację 10 Pierścieni. Tam został zmuszony do zbudowania wyrzutni rakiet Jericho, jednak zbudował sobie strój Ironmana. W tym wszechświecie tak się nie stało, ponieważ Killmonger go uratował, co było mega podejrzane, no ale to oczywiście później się dowiecie dlaczego. No więc historia Tonego Starka nadal była historią playboya, filantropa i miliardera, taką jaką znaliśmy. Killmonger zmienił kilka jego opcji, kilka jego jakby zdań na temat tego, jak powinien wyglądać superbohater czy superżołnierz przyszłości. No więc postanowili zbudować projekt Liberator, czyli projekt Killmongera. I to jest coś, co zbudował Obadiah Stane albo Justin Hammer po prostu w Iron Manie 2. I to jest właśnie to nawiązanie do Iron Mana 2. W każdym razie Killmonger był tutaj takim potrójnym nawet agentem i mega nudny był ten odcinek, że tak powiem, bo nic się nie działo, to po pierwsze, była tylko bardzo wielka, gigantyczna wręcz intryga ze strony Killmongera, która napędzała odcinek, a ona była taka mega przewidywalna. Już od samego początku wiedziałem, od kiedy Pepper Potts powiedział, że wszyscy czegoś chcą od Tony'ego, już wtedy wiedziałem, że Killmonger będzie tym złym. I Killmonger tak naprawdę chciał się stać Czarną Panterą. W odcinku zobaczyliśmy typowy dla Marvela humor i typowy dla Ironmana humor. Mega mi się to podobało, to był najlepszy punkt tego odcinka, ten humor. Reszta była naprawdę średnia.
To Wakanda Forever, które powiedział Killmonger na końcu, nie brzmiało w ogóle tak, jakby to powiedział T'Challa, jego z takim akcentem Wakanda Forever. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, czy też mieliście takie odczucie, że ten odcinek umniejszył tym filmom, które widzieliśmy, czyli Iron Manowi, Czarnej Panterze, no i przynajmniej Avengers Infinity War. Przez ten odcinek czułem, że te filmy MCU są takie gorsze jakby. Oczywiście What If było znacznie gorsze niż te filmy, ponieważ właśnie tą historię pokazali. Gdyby taka historia pojawiła się w MCU, to byłbym zawiedziony. Krótko i na temat, byłbym mega zawiedziony. Jest to drugi najgorszy odcinek, jaki widziałem. Najgorszy to był pierwszy odcinek, gdzie Kapitan Ameryka był jakby Kapitanem Carterem. Ten jest moim drugim najmniej ulubionym odcinkiem. Piąty odcinek jak na razie jest moim ulubionym, ten z zombie Thanosem. No i dajcie mi oczywiście znać w komentarzach poniżej, co sądzicie o tym odcinku. Moim zdaniem był mega przewidywalny, wszystko w nim było takie, no wiecie, nic ciekawego. Jeżeli chodzi o obsadę, to dużo osób powróciło do swoich ról, które mieli w MCU, jak na przykład Killmonger w wykonaniu Michaela B. Jordana, ale też kilka osób było zmienionych, jak na przykład główna postać, czyli Tony Stark, Iron Man. Mimo że głos był bardzo podobny, dało się to wyczuć, dało się to usłyszeć i to nie brzmiało jak Tony Stark. A szkoda, bo naprawdę tutaj Tony Stark w roli Roberta Downeya Jr. naprawdę zrobiłby wielką robotę. Dobrze, że chociaż Chadwick Boseman udzielił głosu T'Challi, bo ten odcinek wylądowałby u mnie w koszu na samym dnie. A tak, to jest tylko, tylko drugim najgorszym odcinkiem, jaki widziałem w What If. Ale dajcie mi znać, co sądzicie o tym odcinku. Zmieńcie moje zdanie, może ja czegoś tutaj nie widzę, jakiejś większej historii, głębszej historii, która będzie na pewno rozwinięta w drugim sezonie, ponieważ Potts i Shuri będą próbowali obalić rządy Killmongera jako Czarnej Pantery. Ja oceniam ten odcinek na takie 4 na 10, może 3 plus, może 4 minus. O, umówmy się na 4 minus na 10. Ale jaka jest wasza ocena? Dajcie mi znać w komentarzach poniżej. Trzymajcie się.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.